Tak. Czterdziecha na karku. Siemanko wszystkim na kanale Michał Recykling. Słuchajcie, coś trzeba będzie dziś tu wybrać, panie, na rozbiórkę. Tak, poza tym, słuchajcie, dostałem jeszcze, jak wam już w ostatnim odcinku mówiłem, tą zmywarkę i pralkę tutaj od sąsiada. Wpadły takie dwa fanty, słuchajcie. Praleczka taka. Tutaj zmywarka AEG. Wkrótce będzie z tego odcinek. Także chciałem wam jeszcze to pokazać. Takie tematy. A my lecimy z rozbiórką tego. Siemaneczko na kanale Michał Recykling. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się rozbiórką starego młynka do kawy. Jak widzieliście, z boksu go wzięliśmy. Jest to taki młyneczek. Podejrzewam PRL. Stary, niekompletny. Dość waży, słuchajcie. Zważymy sobie, ile waży i co? Przejdziemy do rozbiórki. Tego młynka nie wiem, czy by ktoś go przyjął na skupie złomu. Raczej wylądowałby na PSZOK-u, także wylądowałby tam za 0 zł. A my, słuchajcie, jak się Wam spali, czy przykładowo macie taki młynek, zajmiemy się rozbiórką i zobaczymy, ile uda się z tego młynka zarobić pieniędzy. Także ja liczę, że będzie miedziucha, bo temat dość stary widać. Także lecimy z ważeniem. Zapraszam Was na odcinek. I co? Lecimy. Młynek na wadze. Waga tego młynka to 900 gram, niecały kilogram. Także wagę znamy, lecimy z rozbiórką. No powiem Wam, widać tutaj surowiec na tym starym sprzęcie, jakieś aluminium, kable oczywiście miedziane. Tutaj mamy jeszcze to śmigiełko, którego musimy się pozbyć. No i co? Śrubki do odkręcenia. Ja muszę zdjąć tą obudowę tutaj plastikową. Ten kielich z góry, to śmigło. Dobieramy się do stojana, zaglądamy do środka z nadzieją, że będzie miedź. Lecimy.
No i zobaczcie. Ogólnie jesteśmy już na tym etapie, jak widzicie. To wszystko w sumie. Mamy tutaj ten cały silnik w odlewie aluminium. Tutaj jest wirniczek, widać, stojan w środku. Miedziuszka będzie widać już, bo to już na pierwszy rzut oka widać. Także słuchajcie, ja muszę się dostać jakoś do tego. A najgorszym z tego wszystkiego jest, słuchajcie, to, że te śruby są te płaskie, stare. Nienawidzę. Piszcie w komentarzach, czy lubicie trafiać na tego typu śruby, bo ja nie. Wolę już krzyżak, ewentualnie Torx. Taki, wiecie, gwiazdkę. No cóż, nie da się odkręcić, będę ciął. Także słuchajcie, ja już wybiłem ten wirnik, jak widać. Taki wirniczek, zobaczcie. Tutaj trzeba się jeszcze pozbyć tego kawałka aluminium, tego brązu tutaj, pierścienia z brązem, <laughs> jak to się mówi. No i co? Tu i tu. No i stojan, jak widać, wlany centralnie, chyba zespojony z obudową aluminiową. Także myślę teraz właśnie, jak się dobrać do niego, a mianowicie przetnę go w tych dwóch miejscach z góry, odwrócę, podważę tu, spróbuję to wyjąć. Zobaczymy, czy pójdzie. Nie wiem. No i co? Lecimy.
Jak widzicie, bez problemu dało się to zrobić. Mamy miedziuchę. No i co? To jest, słuchajcie, zespojone z tą obudową aluminiową. Także tak ciąć w koło, kombinować trudno, słuchajcie. Ja to zaliczę i wrzucę do aluminium zanieczyszczonego. Niestety, sami widzicie, zabawa z tym, wycinanie, jakieś wyskubywanie nie ma najmniejszego sensu. Także poleci to do aluminium zanieczyszczonego. Miedziuszkę już mamy. Także teraz <clears throat> w sumie tutaj nic. Może to mi się uda, słuchajcie, wybić tą obudowę aluminiową. Po prostu ją pokruszę, dorzucę. No nie wiem, ale to będzie znowu czyste. No cóż, spróbuję to wyskubać. No a więc co? Komicznie proste, szybkie rozebranie młynka. Wiadomo, urobek we wiadrze. Miedziuszkę udało się wyjąć, w ogóle trafić. Także ja, słuchajcie, wbijam cenę aluminium zanieczyszczonego złoty 50 u mnie aktualnie. Tak jak już mówiłem, wyciąganie tego nie ma sensu. Także leci to tak. Tu mamy akurat czyściocha. To policzymy osobno. Tu jeszcze trochę odłamków. Dobra. Zanieczyszczonego aluminium 300 gram po złoty 50 45 groszy dodajemy. Aluminium czyste po 4 zł. U mnie aktualnie 50 gram daje nam 20 groszy. Dodajemy.
Wirniczek na wadze po 2 zł, 150 gram, 30 groszy. Dodajemy. Królowa programu, ruda miedziucha na wadze, słuchajcie, 50 gram po 29 groszy za miks, daje nam złoty 45, dodajemy. Także sami widzicie, 2,40 zarobiliśmy. Rozbiórka trwała 15 minut. 2,40 w 15 minut. Nie wiem, jak to skomentować. Nie wiem, <laughs> jak to skomentować, że mamy tylko 2,40. No mało dupy nie urywa. No ale w ten sposób pokazuję, tak jak zawsze, zresztą wiecie, tym jeszcze pewnie, wiecie, mam nadzieję, że na tym kanale też przychodzą ludzie i oglądają, którzy nie mają styczności z rozbiórką, którzy <coughs> nie mają o tym pojęcia, tak jak ja czy wy z innych kanałów. No i dlatego takie właśnie porównania są fajne, bo pokazujemy w ten sposób, że idzie jakiś pieniążek zarobić, 2,40 w dzisiejszym przypadku tego młynka. Także mało roboty, mało dochodu też, ale zawsze coś, tak jak piszecie, zawsze do przodu. Dziękuję Wam również za miłe ostatnio komentarze pod filmem, że podobają się Wam moje filmy. To mnie bardzo motywuje do rozwoju dalszego tego kanału, a ten rozwój zawdzięczam również Wam za podbicia, za lajkowanie, za komentowanie, za oglądanie. Także dość taki krótki odcinek, ale nie martwcie się, będą kolejne na bieżąco. Na razie utrzymuję częstotliwość nagrywania, dodawania filmów jeden raz dziennie, jeden film, czyli codziennie po jednym filmie. Póki co, potem może co drugi dzień zobaczymy. Wiecie, nie chcę wyczerpać pomysłów, bo jednak tworzenie takiego kanału i bycie twórcą, no jest trochę, nie jest łatwe, powiem szczerze, trzeba troszkę główkować. Fajnie, powiem Wam jeszcze, sprawdzają się te śrubokręty z firmy Parkside od Albina. Super temat. Można je kupić w Lidlu. Chciałem się jeszcze Wam pochwalić, bo miałem 40 urodziny 11 listopada w Dzień Niepodległości obchodziłem 40 urodziny. Postowałem to na YouTubie, widzieliście pewnie. No i chciałem się pochwalić, co dostałem od mojej mamy w prezencie ze sklepu Moda na Poddaszu. Już Wam pewnie sklep znany, transmisje sprzedażowe na Facebooku. Także dostałem taki, słuchajcie, zestaw <clears throat> bitów, chyba profesjonalnych. Zobaczcie sami.
Kto się zna, to się zna. Taki temat to jest, słuchajcie, tutaj mamy do demontażu zatrzasków, plastików takich, wiecie, podważniki, jakaś przyssawka, tu tak samo. No i co? No i naprawdę ogromny wybór, jeśli chodzi o końcówki. Jest tego naprawdę bardzo dużo, sami zobaczcie. Są nawet ostatnio takie, które mi były potrzebne, jeśli chodzi o ten trójkąt. Pewnie Wam się też zdarzały takie tematy, takie śrubki i to bardzo denerwowało, jak się nie ma. Tutaj jeszcze, jeśli chodzi o ten zestaw, no to widzę, że nie ma z przerwą, bo są czasami takie w śrubach igły wystające, gdzie uniemożliwiają nam po prostu odkręcenie tej śruby. W tym zestawie takiego czegoś akurat nie ma, ale fajne jest to, że na przykład mamy jeszcze taki temat, na śrubokrętu jest magnes, jakaś śrubeczka czy coś wyjąć, wiecie. No myślę fajny temat. Jeszcze raz mama, dziękuję Ci za to. Także trafiają się fajne gadżety, polecam sklep mamy, Moda na Poddaszu, jakby ktoś był zainteresowany. Link pod każdym filmem do strony na Facebooku. Od Albina z kanału Border Collie Monio taki zestaw z Parkside'a końcówek też fajnie się sprawdza. Również, no co, polecam Wam, jak ktoś będzie w Lidlu, można sobie kupić. Taki fajna skrzyneczka podręczna.